Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w mojej rowerowni. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy, ponieważ rozstrzygamy konkurs, w sumie rozstrzygnięcie będzie troszeczkę dalej, na najbardziej efektowną, na najlepszą glebę, którą podesłaliście mi na Instagramie. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to najprawdopodobniej nie obserwujesz mnie na Instagramie, więc koniecznie nadrób zaległości. Na mojego maila trafiło przeszło sześćdziesiąt filmików ukazujących wasze glebę. Wrzucając te wszystkie filmiki w jeden, ciężko byłoby wyłonić najlepszą z nich, więc podzielimy to sobie na dwa, trzy odcinki i dzisiaj pierwszy z nich. Nie przedłużając, lecimy z pierwszymi glebami.
Co jest? Jasny chuj!
Wszystko git?
O, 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 o! O, kur... O kurwa!
Kurwa!
O kurwa!
Ready? What's the gate?
Oh shit. Here we go again.
O kurwa!
Dawaj, dawaj!
Moje jądra, ja pierdzielę.
Jest coś takiego jak ochraniacz na jaja?
Czy ja mam to nagrane, to się nadal nagrywa.
O ja pierdolę!
Koniecznie napisz, która gleba po- podoba Ci się najbardziej. Z tego odcinka trzy najbardziej plusowane, najbardziej wymieniane gleby trafią do finału. W finale powalczę o nagrodę główną, o której wspominałem już na Instagramie. Także komentarze są do Waszej dyspozycji, szerujcie, udostępniajcie, udostępniajcie znajomych, jeżeli macie swojego faworyta, to pomóżcie mu wygrać, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem. Zostaw tam łapę w górę jeszcze, byku. I jak widzimy się pierwszy raz, to nie zapomnij również o subskrypcji. Dzięki temu będziesz e, widział mnie tutaj trochę częściej. A mam troszeczkę rzeczy do powiedzenia, więc zapraszam. No i to było na tyle.